Nowoczesne mieszkania w wysokim standardzie, pięć minut zarówno od Spodka, jak i Parku Śląskiego, a do tego w znacznie atrakcyjniejszej cenie niż w Śródmieściu Katowic.
Tak, takie miejsce istnieje. To Wełnowe Apartamenty.
Inwestycja jest już niemal zakończona. Trwają ostatnie prace, a na Was czekają ostatnie wolne lokale. Co więcej, wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, mamy dla Was coś specjalnego. Możecie skorzystać z naszej oferty mieszkań pod klucz, wykończone i zaprojektowane pod okiem architekta,
Bez szukania ekipy, bez czekania na wolne terminy, bez dodatkowego stresu. Kupujesz i mieszkasz.
Wejdź na naszą stronę, zadzwoń lub odwiedź biuro sprzedaży i obejrzyj mieszkanie wykończone pod klucz.
Wełnowe Apartamenty to miejsce dla Ciebie.